Na noc na przykład.
O, no to ja też tak robię.
Już pod koniec dnia widzę obraz twój.
A jak on bije? To jest W?
Dobrze, poleciałeś.
Że on bije tak dookoła, a to jakie to jest skill? W?
Jaki skill?
No Urgota.
To dookoła.
No, że tak dookoła strzela.
F.
Nie wiem, wciśnij coś.
<laughs> F to smite ma.
Czy D, D, znaczy D.
<laughs> D to dance, no.
D to się tańczy, co ty pierdolisz?
Nie, to pasywa jest, a jego.
F atakujesz.
A to pasywa.
F jest jak Wardęga, wrabiają, tam coś, minimapę powiększyć, Ctrl F, coś.
<laughs>
Bo teraz taką mapę można mieć. Taką mapę. Giga Mapson.
O kurwa, odpaliłem.
Ja mogę jakoś swoich sojuszników zwiększyć? Żeby ich... Ej, czemu ja mam obrazki po lewej stronie?
Patrz, jaki kurwa dance macabre robi. Kurwa, patrz, jaki to ma clear. Chłopie. Spojebane. Pa, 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 kurwa, co tu się dzieje? Ja pierdolę. Pa, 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 pa. Jo pierdolę. O kurwa, niechcący, ja było odpaliłem, przepraszam cię, Sylas.
Ja pierdolę, ale jestem głupi, nikogo nie zabiłem.
Idę na topa. Idę, kurwa, dymimy, dymimy.
Tak mało brakowało.
No wizję ma, no i chuj mi w tą wizję, ty. Powiedz mi, o co tu ci chodzi?
Pali się?
Dobra.
Nie.
Dymimy. Idę, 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 idę tam. Wjeżdżam, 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 się wjeżdża. Panowie, się wjeżdża.
Tylko wjeżdża.
Się wjeżdża.
Nie mam killa.
Kurde.
No i kill him.
Tego Gravesa się nie spodziewałem.
A ty widziałeś, że on biegnie za mną? Ej, kurwa, co jest?
Nie wiem, ty.
Ej, kurwa, co oni robią? Dymimy? Ja mogę zadymić.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co on robi?
O, jakby weszła.
No, to by się zabiło.
Jakby trafiła.
Czy ten Graves dymi? Co on robi?
Niech poddymie, niech poddymie.
No tu jest?
Nie wiem.
Nie.
Chodź tu tym, kurwa, krabem. Masz coś na drogę.
Gdzie no? Idę dalej clearować las. Wydymicie, no bo cię.
Czekaj, 600 snajper.
No i są tacy laki.
Ale...
Mam ulta, wypierdolić zaraz? Gdzie ta Kajsa?
Nie żyję.
O kurwa, Graves.
A skąd zabiłeś ją?
<laughs>
Nice.
Ja tam podchodzę.
Ja go mam, kurwa.
Daj fraga. Dziękuję. O, chodź tu.
No. Żebyś ty siebie nie zabił tym leczeniem mnie.
Sigma. Ja spokojnie mam tutaj wszystko obliczone. Widzisz, widzisz? Jakie liczby?
Okej, dzięki. Idziemy zabić Leona? Dobra, cofka. Albo dobra, to jeszcze szybko. O kurwa, ten Graves, jaki ma range mój ult? Duży?
No sporawy, no.
Ty.
O no, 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 no. Ale nie mam ulta.
Ue, kurwa, jest!
Widzisz, ta Kajsa zrobiła najlepszą rzecz, którą mogła. Po prostu schowała się za wieżą i ja nie mogłem myszką trafić.
O kurwa, idę. Idę, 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 idę.
Ale żeś trafił.
No, trafił, trafił, trafił. No w chuju go mam, ty.
Dawaj, asystę.
Nie ma problemu. Pyk. Oro. Kiwkę tu robię. Dajwujemy?
No.
Leona?
Czuję potężny diving.
Patrz, jaki tam damage, kurwa, wchodzi. Dobra. Nowa fala Young Multi. Dobra, ta została, ta aparatura. Nice.
Co to za emotka? Co ty wysyłasz, gościu?
Co ty, co ty?
Co?
Smok?
No, no, idę, idę.
Pomagam jak mogę.
Weź sobie roślinkę.
Idę Ceresowi pomóc. On tu nie potrzeba pomocy.
Ja nie wiem, o co chodzi, mam W cały czas gotowe.
No bo wymaksowałeś się?
No?
No to masz się cały czas.
Ja pierdolę, jakie to jest kurwa mocne giga. Przecież ja mogę się z nimi na <laughs> wardy wysadzam sobie, biegnę i wardy wysadzam. O chuj tu chodzi.
Czy ten champion jest niepoważny jakiś? <laughs> Fuck.
Silny, kurde, champion. O, nie widziałem, ale mogłem i tak nie ultować. Jest to Cheetah Watykan?
Idę tutaj pomóc, patrz.
Spoko, spoko. Ja obserwuję jak coś.
No on mógł ultować to. Za karę to farmy mu kurwa biorę.
Kaczkę? Keczkę?
Dobra, idź tutaj. No pod dymy idę, ale no, jak on to zultuje dobrze, to ja mogę normalnie tam to pyk, pyk, followować, no. My pingujemy, ale on niechętny, ty. On ma ulta przecież Leony, tak? No.
Go in.
Dobra, kurwa, on chciał tak zrobić. A on Leonę chce napierdalać. Ja kumam teraz, ja kumam. No to w ten sposób. Myślałem, że my Kajsę chcemy bardziej, raczej. A idź pan w chuj. Teraz kumam. O kurwa, jaki Draven agresywny. Taki passive aggressive. Ło, baben.
No da, mi się poda, takim Dravenem mogę grać, a nie. Ale przeciwko wiadomo, nie można.
No nie, nie. O. Kurwa mać. Idę, idę, idę. Ja tu mogę, kurde. Dymimy, dymimy. Kurwa, jaki ten Urgot jest sick.
Podejdź tu! Nie! Nie mam.
Patrz, co się dzieje. Co tak zmieliłem.
Co tam low HP? No i nara.
What the fuck. Walę w niego, kurwa, rakietę. Tylko damage mu dajcie jakiś. A to automatycznie wsysa, jak tylko gościu ma low HP? Czy to jest...
Tak?
No nie wiem. A może wcisnąłem ulta? Nie wiem, mam wrażenie, że automatycznie zjadło zioma. Pojebany champions. Pierwszy raz co gram w 607 kręcę pyk pyk.
0,7? Zajebiste. <laughs> Faktycznie.
607.
Nie, ginę, elo.
Niech Kamilkę tak robi, a nie supportę.
Szkoda, że Dravena w poprzedniej gierce mieliśmy.
Nie, nie można. Ja wiem, czemu ktoś nie lubi grać Dravenowi teraz. Nie wiem, czemu to jest zabronione. Moje są dwa tylko.
O kurwa, widzi mnie. O ty kochany.
Dawaj, asystę.
Ale rozkruszony. <laughs>
Kurwa, nie wierzę w to. Ale ona jest jakaś mocna.
Mówisz, walimy się. <laughs> 2 na 4. Może mogą być moc. Nie wiem, czy membranowej sobie nie kupić z powrotem.
Drona?
Denerwu. Nie, z klawiatury membranowej. Kurwa, ta mechaniczna już.
No lepsza jest.
Membranowa? W sensie?
No ja mam.
No właśnie myślę, to nie dość, że jest tańsza,
Ale ja nie miałem nigdy tej.
to cichsza jest. No ja mam, ale ja nie czuję jakoś zbytnio różnicy, szczerze mówiąc.
Takiej właśnie jak ty masz. Nie fajnie się klika ci?
Znaczy...
<laughs>
Dźwięk jest irytujący, ci powiem.
No, ja też tak uważam.
Serio? Zdaje się taki przyjemny nawet. Może na początku, tak nie wiem.
Ja miałem tak jak ten, jak chyba pierwszy raz właśnie mechaniczną miałem, a teraz to wiesz, i to wyciszyć się komplikuje sytuacja. Nie. Gdybym faktycznie odczuwał jakąś różnicę między naciśnięciem, ale przecież ja często po piwie gram, to już się różnica robi. No.
Lol.
No.
<laughs>
<laughs> Dawaj tu. Jeśli dobre body, to powinno wygłuszać.
Oni mi damage'a nie robią, o chuj tu chodzi.
Body czy metal?
<laughs>
Full body, wojownik.
No na datę Ewę mnie coś będzie się bała.
Co to za... Co? O, pomocy!
Biegnę.
Okej.
<laughs> Przefleszowała. Idzie ich mana sobie kurwa turę robię. Albo ich też. Tak.
Ej.
Nie zdążyłem, sorry.
Co ci się kurwa, bijemy się co? Co ty, co ty, co ty? Co ty?
Urgot!
Co ty, co ty? Co ty, co ty?
Nie, stamtąd nie wyhealuję! Dobra, GG.
11, 1, 11! <laughs> Ale stacy. Pięknie. Podobało wam się?
Że dobry mechanik musi głośno klikać? No w sensie, nawet jak jest dobry mechanik, może cenowo są spoko, nie?
Dobry mechanik to musi zrobić samochód ci tak, żeby kurwa jeździł, a nie się rozpierdalał co chwilę.
Bo ja nie mówię jednak o klawiaturach za 50 tysięcy złotych, no. Ja bym chciał w końcu mieć fajną klawiaturę, jakoś fajnie podświetloną za